Siema. Mam taki ekspres z Campa, gdzie się przestał tutaj domykać, jak widzicie. No i niestety ta część ekspresu jest do wymiany, już nie mogę z niego korzystać. A wszystko przez ten tutaj mechanizm. No nie, zdarza się, zdarza się. Tu jest taka mini sprężynka sprytna zrobiona, aczkolwiek na otwartej bramce wytrzymałość jest mniejsza, nie powinno się używać. Wcale nie musiało być to z uderzenia, więc, yy, czy czegokolwiek innego, więc zakupiłem Photona i stwierdziłem, że skoro już wymieniam krótką dziesiątkę, czy tam dwunastkę w przypadku Campa, to se kupię yy, jeden rozróżniający się mocno kolorek od mojej kolekcji zielonych. E, dlatego, że to jest krótka wpinka, to po prostu ją wpinam na pierwsze i żeby było po prostu bliżej do ziemi. Więc, ale kupując to, nie wiedziałem, że kupuję e, Jandzi Express, jak widzicie. Jest śmiesznie, bo tutaj nawet są mini Jandzie z jakiegoś tam turnieju. Na tym drugim już nie ma, ale na tym górnym jest i bardzo mnie to bawi, bo mam różowy, jandziowy ekspres. Także tyle śmieszków, elo.